Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Karpiowego Podcastu. Chciałam tylko zauważyć, że ja naprawdę wyszłam z wprawy i ja już prawie nic nie mówię. Przez ostatnie dwa tygodnie z powodu upałów nie odzywam się całymi dniami, ponieważ w ciągu dnia nie ma nikogo w domu, więc mogę gadać co najwyżej ze sobą. A kiedy wieczorami powinnam wyjść do ludzi albo chociaż pogadać ze swoim facetem, to po prostu siedzę i pracuję, bo, bo inaczej się nie da. Dlatego pomyślałam sobie, że zamiast pisać recenzję książki Tatulo Joyce Carol Oates, to po prostu nagram podcast. Nagrałam go już raz, ale szczerze mówiąc bardziej przypominał myślenie na głos niż cokolwiek innego, więc postanowiłam, że może teraz, jak już trochę mi się w głowie poukładało to, co chciałabym wam powiedzieć, to po prostu wyjdzie lepiej. Chciałam nagrać coś dłuższego, ale podejrzewam, że znając mój talent do skrótów i do zapominania o różnych rzeczach i do mówienia bardzo szybko i bardzo niewyraźnie, pewnie i tak wyjdzie góra piętnaście minut. Książka Tatulo nie jest długa i do tego, chociaż czyta się szybko, to muszę przyznać, że wymaga skupienia. Co prawda nie jest tak trudna książka jak Przeklęci, którą też aktualnie, aktualnie czytuję. Natomiast wymaga skupienia na szczegółach, ponieważ... Dobra, mam tysiąc wątków naraz w głowie, ponieważ chociaż Oates pisze pro, prosto, ma bardzo prostą nar- narrację, to bawi się w subtelności. W zasadzie jest to jeden z powodów, dla których polecam tę książkę, bo wbrew temu, co może się wydawać po przeczytaniu zapowiedzi tej książki, skrótu fabuły i wbrew temu, co można spotkać w internecie, ta książka to nie jest taki typowy horror, to w ogóle nie jest horror, to nie jest też kryminał, to nie jest thriller, to nie jest nic, co znamy z, z popkultury, z książek chociażby Ketchuma, do którego jeszcze będę porównywać Tatulę, ponieważ to jest książka, która ma tematykę, którą znamy z, z właśnie z tych gatunków, ale w ujęciu mainstreamowym. O co, o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że tam nie będzie szczegółowych opisów tego, co tytułowy Tatulo robi porwanemu dziecku.
Tam nie będzie epatowania tą przemocą, zwłaszcza seksualną i tak dalej. Chociaż no, z pewnością nie oszukujmy się, ale temat pedofilii jest bardzo nośnym tematem i mnóstwo osób sięgnie pod tę książkę właśnie ze względu na temat pedofilii, ponieważ łatwo poruszyć czytelnika, pisząc o krzywdzie, która się, która się dzieje dziecku. Jednak Oates nie skupia się na tym. Nie, nie próbuje epatować tą, tą przemocą. Wręcz powiedziałabym, że specjalnie momentami jej unika i pewne rzeczy zapisuje jedynie w formie sugestii, które, no właśnie, wymagają uwagi, żeby po prostu ich nie przegapić. A łatwo w tej książce nie zwrócić uwagi na, na pewne elementy, które, które są tam po prostu najmocniejsze. Chociażby taki szczegół. Ten chłopiec w pewnym momencie wspomina, że Tatulo zabrał go do parku, gdzie spotkał mężczyznę z kamerą. I tak naprawdę, jeżeli czytamy nieuważnie, możemy zupełnie zignorować tę uwagę. Narracja nie jest skupiona na tym fragmencie. To jest po prostu jeden z tam fragmentów innego opisu i w ogóle główna narracja dotyczy czegoś innego, a chłopiec tylko to wspomina. Jeżeli to przegapimy, to nie domyślimy się, kim był ten mężczyzna z kamerą i co to tak naprawdę oznacza i mnóstwo innych rzeczy, które implikuje ta scena. To może się wydawać takie strasznie O E. I jak będę jeszcze porównywać Tatulę z dziewczyną z sąsiedztwa Ketchuma, to chciałabym uniknąć takiego wartościowania. Ja nie, nie próbuję naprawdę powiedzieć, że mainstreamowe ujęcie tego tematu jest lepsze. Ja po prostu twierdzę, że jest inne. I jeżeli podejdziemy do tej książki z takim samym nastawieniem, z jakim podchodzimy do, do, do wszelkiej maści thrillerów, horrorów i tak dalej, do tego bardzo popkulturowego ujęcia tej tematyki, to się zwyczajnie rozczarujemy, bo tam nie ma torture porn. Tam nie ma epatowania tym wszystkim. To jest bardzo subtelne, chociaż da- nadal mocne, chociaż nadal są sceny, które poruszają, chociaż nadal dla osoby naprawdę wrażliwej będzie to trudna lektura, to nic nie jest podane na talerzu. Jak porównam sobie Tatulę do dziewczyny z sąsiedztwa, to wtedy dostrzegam tą ogromną różnicę w, w ujęciu tego tematu i jak bardzo Jak bardzo Oates potrafi, przyjmując znaną już tematykę, podejść do niej z zupełnie innej strony. Podobnie było na przykład w Niebieskim Ptaku. W ogóle to była pierwsza książka Joyce Carol Oates, którą przeczytałam. Tam mamy teoretycznie niewyjaśnioną sprawę morderstwa i podejrzanego, ale cała książka skupia się na bliskich tego podejrzanego i, i na sposób, na sposobie, w jakim ta cała sprawa wpływa na ich życie. Nawet jeśli współczesne kryminały dużo mówią o całej tej otoczce, o tym, jak zbrodnia wpływa na, na ludzi, na społeczeństwo i tak dalej, to jednak te akcenty są zupełnie inaczej rozłożone niż w Niebieskim Ptaku. Podobnie zresztą było na przykład w książce niewydanej w Polsce, w Zombie Oates, kiedyś pewnie jeszcze coś powiem na, na jej temat, gdzie mamy seryjnego mordercę, który nie jest wcale też jakoś strasznie oryginalny. Zresztą podobnie jak Tatulo. Oates nie próbuje stworzyć nowego idola popkultury, seryjnego mordercę, który wymyśla jakieś skomplikowane modus operandi, nie, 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 prób- nie, nie skupia się aż tak bardzo na, na uatrakcyjnieniu tego wizerunku głównego zbrodniarza. I w Zombie niby jest coś, co już bardzo dobrze znamy, co powinno być już dla nas schematyczne, a jednak jest zupełnie, zupełnie, zupełnie inna książka. Napisana w sposób e, trudny, e, ale też odświeżający, powiedziałabym. I dlatego wydaje mi się, że chociaż Oates teoretycznie cały czas, no może nie cały czas, bo ona pisze na różne tematy, ale bardzo, bardzo często wraca do, do tematyki, która jest bliska mojemu sercu i z pewnością bliska też czytel- naszym czytelnikom. Mimo wszystko cały czas pozostaje w mainstreamie i nigdy nie tworzy czegoś, co można od razu z miejsca uznać za thriller, kryminał, horror. Bo to cały czas troszeczkę jest inaczej ujęte, cały czas akcenty są inaczej ułożone, tak jakby, tak jakby spoglądała na to samo z zupełnie innej strony. Mi się to bardzo podoba, bo chociaż ja zawsze powtarzam, że dobry autor potrafi z czegoś powtarzanego milion razy zrobić, yy, zrobić milion pierwszą książkę, która będzie świetna i która będzie, yy, będzie naprawdę sprawiać ogromną przyjemność czytelnikowi, ale nie tylko przyjemność. Uważam, że dobry rzemieślnik jest potrzebny To jednak czasami fajnie jest, jest przeczytać coś, coś innego, co po prostu odróżnia się od nadal dobrych, ale jednak podobnych do siebie książek. A już tak wracając konkretnie do książki, którą tutaj usilnie próbuję zrecenzować, ale odpływam w, w inne rejony, to mamy z jednej strony oczywiście tego tytułowego Tatulę i jego no, chorobę psychiczną, bo y, to nie jest człowiek, który jest tylko pedofilem, ale ma bardzo skomplikowane relacje z chłopcami, które, których porywa. A z drugiej strony mamy też pokazane to, jak porwanie dziecka wpływa na rodziców oczywiście, na, na rodzinę w, w szerszym ujęciu. Jest tam też postać matki głównej bohaterki, czyli Diny. Otoczenie tego człowieka, który dokonuje tych zbrodni, ale też pokazuje to, jak media podchodzą do całej sprawy i jak ludzie komentują te porwanie. W pewnym momencie na przykład pojawiają się hejterzy i to przyznaję, że mnie poruszyło. Nie twierdzę, że bardziej niż to wszystko, co się działo z tym dzieckiem, ale czasami bezmyślność ludzi komentujących w internecie, no nie dość, że jest bardzo tematem na czasie, to jeszcze bywa przerażające i wydaje mi się, że bardzo dobrze, że literatura zaczyna dostrzegać ten problem. I chciałam Wam w zasadzie jeszcze powiedzieć słówko na temat postaci, które występują w tej książce. Mam czasami wrażenie, że mimo że wydaje nam się, że szukamy w literaturze oryginalności, nowych pomysłów, to tak naprawdę oczekujemy bardzo często, że dana fabuła będzie, będzie się mieścić w jakimś schemacie, takim bardzo ogólnym schemacie tego, czego się spodziewamy. To znaczy, że jeżeli sięgamy po książkę, która traktuje o pedofilii i o porwanym dziecku, to oczekujemy po rodzicach tego dziecka na przykład pewnych konkretnych postaw. Oczekujemy, że zachowają się w ten czy inny sposób. I nawet jeżeli, jeżeli czasami nie jesteśmy świadomi tego, że mamy w głowie te schematy, to jednak one się w jakiś sposób ujawniają w trakcie lektury, gdy, gdy podchodzimy do fabuły z takim mm, przekonaniem, że coś jest nie tak. I powiem Wam szczerze, że podejrzewam, że dużo osób, które będzie czytało książkę Oates, będzie się właśnie tak dziwiło postawie rodziców. Dlatego, że w kulturze jednak istnieje, nie wiem, czy powinnam używać słowa topos, ale jednak istnieje taka postawa, której się, której oczekujemy po rodzicach porwanego dziecka. I ci, których znajdziemy w książce Oates, są, są zupełnie inni. To nie jest tak, że ona na siłę próbuje i pokazać, jak są oryginalni i, i próbuje na siłę być oryginalna, ale oni są bardziej jednostkami, które w sposób tylko im właściwy reagują na to, co się stało, niż, niż wzorem. Dlatego ta książka nie jest dobra dla ludzi, którzy podchodzą do literatury z zamkniętym umysłem i szukając kolejnych realizacji tych samych, tych, tych samych schematów. Dlatego to nie jest książka dla ludzi, którzy cenią dobre rzemiosło. Raczej dla tych, którzy chcą przeczytać coś innego, coś, co będzie, co nie, co nie będzie wychodzić naprzeciw ich oczekiwaniom. I tak reasumując już, bo mam wrażenie, że ten podcast troszeczkę się wymyka spod mojej kontroli. Bardzo gorąco Wam polecam Tatulę Joyce Carol Oates, ale pod pewnymi warunkami. Nie możecie podchodzić do tej książki jak do kolejnego horroru, do kolejnego thrillera, do kolejnej dziewczyny z sąsiedztwa, ponieważ nie chcę mówić, że się rozczarujecie, ale mm, dużo stracicie. Dużo stracicie z subtelności, których nie dostrzeżecie. Dużo stracicie z tej całej otoczki, której Oates poświęca bardzo dużo miejsca. I jeżeli będziecie tylko czekać na krwawe opisy, to, no to nie, nic nie wyciągniecie z tej książki. Natomiast byłoby szkoda, bo wydaje mi się, że nawet jeżeli to nie jest nie wiadomo jak oryginalna książka, nie wiadomo jak oryginalny pomysł i z pewnością tytułowy Tatulo nie zapisze się w historii najbardziej ciekawych zbrodniarzy literackich, to z pewnością całość zasługuje na uwagę. Wydaje mi się, że zapamiętam tę książkę na dłużej i przede wszystkim pokazuje, że Literatura ma to w sobie, że potrafi mówić o pewnych rzeczach wprost, ale potrafi też w taki bardzo emocjonujący sposób operować niedopowiedzeniami. I jeżeli jesteście ludźmi, którzy lubią takie rzeczy w literaturze, to wydaje mi się, że Tatulo może Wam się spodobać. I to chyba wszystko. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.